Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni i słuchajcie, ja dzisiaj Wam pokażę, jak ja robię żur. Rozumiem, że u każdego w kuchni, każda gospodyni robi go inaczej i każda robi go dobrze, byleby smakował. A ja Wam pokażę, jak robię ja. Garnek ten tutaj to jest około 5 litrów. Nie będę robić aż chyba tyle żuru. Słuchajcie, tu jest około 80 deko kości wędzonych, takich ładnych, schabowych i ja na tym będę gotować wywar. Nie będę dawać żadnej marchewki, pietruszki i tym podobne, nie, ponieważ ja uważam, że do żurku nam niepotrzebny. Nalewam wody, słuchajcie, do tego daję troszkę, tak, już Wam mówię, liść laurowy, przynajmniej ze dwa liście laurowe, takie dość spore, żeby mi się pogotowały. Do tego dam oczywiście ziele angielskie. Ja sobie lubię policzyć, żeby później to ziele wyciągnąć, bo nie lubię później pod zębami czuć tego ziela, więc raz, dwa, cztery, pięć, sześć, osiem. 8 wrzucę ziela angielskiego. I słuchajcie, ponieważ my lubimy na ostro, więc jedną papryczkę taką ostrą, suszoną wrzucę. I to będzie na tyle. I wstawiam, żeby mi się to pogotowało do miękkości. Żeby kości po prostu były miękkie, żeby mięso odchodziło. Także zalewam wodą, tak aby tylko przykryło. No i gotujemy na małym ogniu. Widzimy się, jak się nam kości podgotują i będą miękkie. Wracam do Was z powrotem. Słuchajcie, kości się już obgotowały, także ja tutaj mam taki bardzo fajny wywar, bardzo aromatyczny z wędzonki. I teraz co ja tutaj dam do tego wywaru? Ja sobie przelałam do mniejszego garka, także już Wam mówię. Dam tutaj ziemniaczki. Ziemniaczki dajemy, no ile chcemy. Ja tutaj mam chyba trzy takie dość, takie, no takie troszkę większe ziemniaczki. Zaraz zobaczę. O.
I dodałam co? Dodałam tutaj taką łyżkę majranku. Ja bardzo lubię żurek z majrankiem, także jest tutaj łyżka majranku. 3 ziemniaki dodałam. W międzyczasie, słuchajcie, ugotowałam sobie jajeczka. Jajek też, no tyle, ile macie ochotę, prawda? Także wrzuciłam tu ziemniaczki i słuchajcie, mam cienką białą kiełbaskę. No i tej kiełbaski ja akurat dużo nie muszę dawać, ponieważ mam bardzo esencjonalny wywar z kości wędzonych. Ale jeżeli wy nie macie takiego wywaru, można żur nagotować tylko na białej kiełbasie. Wtedy ja bym kiełbaskę białą ponakuwała, żeby no żurek miał smak, prawda? A teraz nie będę nakuwać kiełbasy, dlatego że no nie potrzebuję, bo ja mam już tutaj smaczek. Ja sobie wrzucę takie białe kiełbaski, żeby one mi się gotowały razem z ziemniaczkami. Wrzucamy naprawdę tyle, ile mamy <laughs> ochotę. I słuchajcie, tutaj mam dwie malutkie marchewki. Ja nie robię żuru na warzywach, po prostu nie lubimy. Ale jeżeli ktoś lubi, można dodać marchewkę, por, seler, naprawdę to, co tylko lubicie. Ja dodam tylko marchewkę, bo ona tylko dlatego, żeby ona później ładnie wyglądała na talerzyku i pokroję ją właśnie w takie skośne plasterki. Dwie malutkie marcheweczki. O. Ale tylko mówię, tylko dlatego dam, żeby po prostu później ładnie wyglądało na talerzyku. I to sobie wezmę, odstawię obok na gaz, będzie mi się gotować i zaraz do Was wracam. Odstawiłam garnek z naszym żurem, znaczy dopiero będzie to żur. Obok niech się gotuje ziemniaki razem z białą kiełbasą. Tutaj mam garnek i w tym garku stopię naprawdę tutaj, no zobaczcie, 10-15 deko boczku, takiego mam fajnego, takiego pieczonego i gotowanego. O tak. I ten boczek ja podsmażę. Możecie mieć naprawdę różny, może być to wędzony, surowy, jaki tylko chcecie. To był pieczony chyba i obgotowywany, jakoś tak. Ja go kupiłam, także to nie jest, ja nie robiłam, po prostu kupiłam kawałek boczku. O.
Tak. Słuchajcie, nie będę dawać czosnku. Dlaczego? Chociaż bardzo lubimy, ale tylko dlatego, bo ja robię na swoim zakwasie. Dam Wam link do swojego zakwasu pod tym filmikiem. Słuchajcie, ja do swojego zakwasu dam tak dużo czosnku. Tutaj mam, o, sobie odlałam, że normalnie on tutaj stoi, ja czuję czosnek. <laughs> Dlatego nie będę dawać tu. Poczekam, aż się mi podsmaży i dam taką jedną, niedużą cebulkę. Będę też tutaj podsmażać. Także zanim nam się to troszkę stopi, zanim podsmażymy, to akurat ugotują nam się ziemniaczki. A tu będę robić to po prostu wszystko na małym ogniu. Słuchajcie, mi się już zesmażyło. I powiem Wam tak, że prawie jak już jest końcówka smażenia, to był boczek wędzony, parzony. O właśnie, w ten sposób. Ja źle może się określiłam. Słuchajcie, wezmę i dam tutaj cebulkę. Gdybyście mieli za dużo tutaj tłuszczu, to wiadomo, że nie trzeba go dawać. Także podsmażę jeszcze delikatnie cebulkę. Wracam do Was z powrotem. Tu mi się ładnie na malutkim ogniu gotuje. Sprawdzałam, ziemniaczki już są mięciutkie. Kiełbaska, bo jest cieniutka, to też się szybko ugotowała, akurat z ziemniaczkami. I słuchajcie, co ja teraz robię. Tutaj podsmażyliśmy ten boczek z cebulką. Ja mam taką łyżkę małą cedzakową, ponieważ ten boczek mój miał dość dużo tłuszczu, a nie chcę go aż tak tyle. Więc odcedzę go. O. Słuchajcie, i wkładamy tutaj. Wiadomo, że jak tłuszczyk zostanie nam, na pewno go do czegoś zużyjemy. Na pewno ktoś chętny znajdzie się, choćby nawet po to, żeby kromkę fajnego chleba sobie posmarować. O, dobra. O, widzicie? Także ten tłuszczyk ja na pewno nie wyrzucę, on się do czegoś przyda. O. Dobra. Słuchajcie, pachnie tak pięknie i wędzonką, i wszystkim. Do tego dodam, ale mówię, musicie próbować. My lubimy na pikantnie. Dodam taką dość dużą, czubatą łyżeczkę chrzanu. Ale patrzcie i kupujcie dobry chrzan. Bo czasami tam chrzanu w ogóle nie ma.
O. I do tego będziemy wlewać zakwas. Tak jak mówiłam, pierwszy komentarz to będzie link do zakwasu. Wyciągłam, odcedziłam swój zakwas z tego czosnku, co tam dawałam, z liścia laurowego. Ile mi się udało, tyle odcedziłam. O, jeszcze gdzieś tam był czosnek. Malutki ogień, jak najmniejszy. No i wlewamy tyle, na ile chcemy, żeby zupa była gęsta. Jeżeli nie mamy własnego zakwasu, bo ja rozumiem, nie każdy ma czas zrobić, nie każdy potrafi, różne są ale, więc słuchajcie, kupcie zakwas sobie w sklepie, ale sprawdzajcie skład i najlepiej kupcie w szklanej butelce. Bo podejrzewam, że teraz akurat przed świętami to będziecie mieli tak dużo firm, które będą chciały sprzedać zakwas, że jest od wyboru do koloru. I słuchajcie, o, teraz czekam, aż mąka przynajmniej te 3 minutki się leciutko podgotuje, bo ona musi się zaparzyć. Słuchajcie, do tego jajeczko i nic więcej nie potrzeba. Ale pamiętajmy, że żeśmy tej zupy nie przyprawiali. Już mówiłam dlaczego, ponieważ ja dałam swój zakwas, który jest bardzo przyprawiony. I dopiero teraz kości były wędzone słone. I dopiero teraz ja będę próbować, ale nie jak żeśmy wlali zakwas, tylko za 2-3 minuty, aż mąka się sparzy, spróbuję i zobaczę, co trzeba tu jeszcze dodać. Czy dodałabym przykładowo soli, pieprzu, a może czegoś całkiem innego. Może ktoś lubi kminek przykładowo, albo na przykład łyżkę śmietany. No my ze śmietaną raczej żuru po prostu nie przepadamy. U nas będzie taki żurek i do tego będzie bułeczka albo chlebek. O, już zaczyna się pomalutku gotować i to wystarczy 2-3 minutki, bo ziemniaki są mięciutkie i ja zaraz spróbuję, doprawię i żur gotowy. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę. Dam na talerzyku, jak ładnie wygląda żurek. Tak jak mówiłam, jajeczka mam ugotowane, także będzie z jajeczkiem. Także o suba też bym prosiła. Także jak się podoba, zapraszam na inne moje przepisy. Do zobaczenia. Miłego dnia. Pa, pa!